Zastanawialiście się kiedyś, czy łączenie Stochastica, R S I i C C I ma w ogóle sens? Cóż, dzisiaj nadszedł właśnie ten dzień, kiedy to sprawdziliśmy i o tym właśnie będzie ten film. Ok, na początek gwoli ścisłości trzeba zaznaczyć, że jest to strategia scalpingowa, więc będziemy poruszać się po niższych interwałach czasowych. Myślę, że najbardziej optymalnym do tego będzie M piętnaście. Akurat ja robię tutaj analizę na U S D C H F i też na tej parze walutowej dokonałem backtestu, którego wynikami oczywiście podzielę się na końcu materiału. Dobrze, więc teraz tak, musimy dodać nasze wskaźniki. To jest pierwszy stochastic, R S I i C C I. Jeśli chodzi o ustawienia wskaźników, to jest tak. Przy stochastiku mamy czternaście, jeden i trzy. Następnie R S I. Ustawiam oczywiście analizowany okres na czternaście. Jeśli chodzi o średnią kroczącą, która jest dodana w tym wskaźniku, w TradingView można ją oczywiście wyłączyć, odznaczając ten checkbox. I teraz dodatkowa kwestia, jeśli chodzi o R S I, to zmieniamy strefy wyprzedane i wykupione na sześćdziesiąt pięć i trzydzieści pięć. Jeśli chodzi o C C I, dane to czternaście i wygładzanie metodą średniej kroczącej i o wartości pięć. Tak więc nic poza tym tutaj się nie zmienia. Klikamy OK i teraz oczywiście no, zauważycie po pierwsze, że nie dodajemy tutaj żadnej średniej kroczącej, ale o tym wspomnę na końcu materiału, gdy będziemy podsumowywać tą strategię. Ok, przejdźmy teraz do omówienia warunków wejścia w pozycję. Jak się zapewne domyślacie, ze względu na budowę tych wskaźników będziemy wyczekiwać, aż wskażą nam one wartości w strefach wykupionych i w strefach wyprzedanych. Tak więc zacznijmy może od omówienia przykładu na wejście w longa. I teraz widzimy dokładnie, że na tej czerwonej świecy, dokładnie na zamknięciu tej czerwonej świecy, wszystkie wskaźniki weszły w strefy wyprzedane. Widać to bardzo wyraźnie. I teraz oczekujemy oczywiście na moment, kiedy te wskaźniki wrócą do wartości, można powiedzieć, tych neutralnych, czyli te swoje strefy środkowe zaznaczone innym kolorem. Tak więc widzimy, że jeżeli chodzi o stochastic, już na tej na kolejnej zielonej świecy wszedł w strefę środkową, jeżeli chodzi o R S I również, natomiast C C I nadal znajduje się w strefie wyprzedanej. Patrzymy, kolejna świeca, czyli tutaj ta świeca z tym długim cieniem, nadal pokazuje nam stochastic w środku, R S I w środku, natomiast C C I nadal w strefie wyprzedanej. I dopiero zamknięcie tej czerwonej świecy pokazuje nam moment, kiedy wszystkie trzy wskaźniki wróciły do wartości, można powiedzieć, tych neutralnych, czyli do tej strefy środkowej, więc jest to dla nas moment na wejście w pozycję, czyli punktem naszego odniesienia, punktem wejścia w pozycję jest zamknięcie tej czerw-, czerwonej świecy lub otwarcie tej zielonej. Tak więc zaznaczmy oczywiście symulację naszego wejścia w pozycję.
Jeżeli chodzi o stop loss, oczywiście szukamy najbliższego swingu. W tym przypadku jest to dla nas dolny poziom tego cienia tej poprzedniej świecy. Czyli można powiedzieć, to jest akurat dobrze zaznaczone, ponieważ mamy tutaj osiem przecinek osiem pipsa i dziewięć przecinek osiem, jeden pips dodajemy, bądź można nawet do pełnych dziesięciu pipsów zaznaczyć. I teraz, jeśli chodzi o risk reward, oczywiście jeden do dwóch. Tak więc w naszym przypadku cel będzie ustawiony na dwadzieścia pipsów. I jeśli oczywiście przeciągniemy w prawo, zauważymy, że ten przykład był zyskowny. Tak więc idziemy teraz do kolejnego przykładu na wejście w longa. Dobrze, i teraz mamy kolejny przykład na wejście w longa. Widzimy, że na zamknięciu tej długiej czerwonej świecy wszystkie wskaźniki znalazły się już w strefach wyprzedanych. Tak więc szukamy momentu, kiedy wszystkie trzy wskaźniki znajdą się ponownie w strefie środkowej. Więc widzimy, że tutaj cały czas, mimo tego trendu bocznego, wskaźniki pokazywały nam, że stopniowo powoli powracają do wartości tych neutralnych. I teraz widzimy, że już tutaj C C I w tym momencie oraz R S I znalazły się w strefie środkowej na zamknięciu tej małej zielonej świecy. I dokładnie stochastic, można powiedzieć, że już też przecinał się, przecinał i wchodził w tą strefę środkową. Natomiast dla pewności możemy na zamknięciu tej świecy, dokładnie mowa o tej małej świecy, gdzie widzimy już ewidentnie, że wszystkie trzy wskaźniki pokazywały nam wartości, można powiedzieć te neutralne, czyli znalazły się ponownie w strefie środkowej. Więc raz jeszcze symulujemy wejście w pozycję, czyli oczywiście dla nas punktem wejścia będzie zamknięcie tej świecy bądź otwarcie kolejnej. Mamy tutaj pięć przecinek dziewięć pipsa, dodajemy może ze dwa pipsy do ośmiu i risk reward oczywiście dwa do jednego. Ok. Tutaj oczywiście widać, że to był ponownie zyskowny przykład. Tak więc teraz na spokojnie możemy przejść do przykładów na wejścia w shorta. Dobrze, i teraz mamy przykład na wejście w shorta. Widzimy, że na zamknięciu tej zielonej świecy już stochastic, można powiedzieć, przecinał linię strefy wykupionej, tak samo na C C I. Na zamknięciu tej zielonej świecy widzimy, że już obydwa te wskaźniki znalazły się w strefie wykupionej, natomiast czekamy jeszcze na R S I. Widzimy, że na zamknięciu tej zielonej świecy R S I wchodzi w strefę wykupioną, a dwa pozostałe nadal w niej się utrzymują. Tak więc teraz czekamy, aż wszystkie trzy wskaźniki przejdą ponownie do strefy tej neutralnej. Więc jak widzimy, stało się to dokładnie na zamknięciu tej czerwonej świecy. Mowa dokładnie o tej w tym miejscu. Tak więc zasymulujmy ponownie nasze wejście, tym razem w shorta. Punktem oczywiście wejścia jest zamknięcie tej czerwonej bądź otwarcie tej zielonej świecy.
Patrzymy, tutaj jest pięć przecinek cztery pipsa. Dołóżmy przynajmniej do siedmiu pipsów, aby mieć odległość przynajmniej pips dwóch od najbliższego, najwyższego punktu. I oczywiście jeden do dwóch risk reward. W tym przypadku widzimy ponownie, że ten trade byłby zyskowny. Tak więc mamy tutaj przykład na wejście w shorta i szukamy kolejnego. Ok, tutaj mamy kolejny przykład na wejście w shorta i widzimy, że na zamknięciu, tak jest, dokładnie tej zielonej świecy, wszystkie trzy wskaźniki weszły w strefę wyprzedaną. I czekamy teraz oczywiście na powrót do strefy środkowej. Natomiast możemy zauważyć, że na zamknięciu tej zielonej świecy na przykład stochastic powrócił na moment w tą strefę środkową. Tak więc w tym momencie nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na dalszy rozwój wydarzeń. I widzimy, że stochastic ponownie wraca w strefę wykupioną, więc zwyczajnie wyczekujemy ponownie na moment, gdy wszystkie trzy wskaźniki wejdą w strefę środkową. Tak więc na zamknięciu tej czerwonej świecy widzimy, że stochastic już, można powiedzieć, zrównał się z linią strefy wykupionej. Natomiast dwa pozostałe jeszcze są nieco nad nią. Natomiast już na zamknięciu tej czerwonej świecy widzimy ewidentnie, że wszystkie trzy wskaźniki weszły w strefę środkową. I teraz ponownie robimy symulację wejścia w pozycję, czyli naszym punktem wejścia będzie zamknięcie tej czerwonej świecy bądź otwarcie zielonej. I teraz oczywiście najbliższy swing, więc tutaj czternaście przecinek sześć pipsa to jest dla nas punkt odniesienia. Dodajemy do niego na przykład jeden pips, więc piętnaście przecinek sześć i ustalamy dwa do jednego. Natomiast już widzimy, że ten trade będzie trade'em stratnym, ale dla zasady ustalamy wszystko prawidłowo. Tak więc widzimy, że o, dokładnie tutaj w tym momencie ta pozycja zostałaby wyrzucona. Tak więc wszystkie przykłady mamy już omówione. Przejdźmy może już teraz do wyników backtestu. Czyli tak, jeżeli chodzi o analizę wsteczną, była ona dokonana na parze dolar amerykański z frankiem szwajcarskim. Przedział czasowy to mniej więcej od połowy lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego do końca września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I tyle czasu potrzebowaliśmy, czyli około dwóch i pół miesiąca na wygenerowanie stu przykładowych transakcji. I teraz jeśli chodzi o zyskowność, jest to zaledwie czterdzieści procent, tak więc czterdzieści transakcji na sto okazało się zyskownych. Jeśli chodzi o maksymalną ilość strat z rzędu, wynosiła ona siedem, tak więc widzicie sami, że dosyć sporo. Natomiast jeśli przekalkulujemy potencjalny zysk, jaki moglibyśmy wygenerować, oczywiście nie wliczając w to żadnych prowizji ani spreadów, jest to dwadzieścia procent. Tak więc widzimy, że z jednej strony niedużo, natomiast z drugiej strony trzeba pamiętać, że zostało to wygenerowane w przedziale czasowym jedynie dwóch i pół miesiąca, więc trzeba pamiętać, że w porównaniu do innych strategii, no nie potrzebowaliśmy aż tyle czasu na zawarcie stu transakcji. Tak więc myślę, że mimo to ta strategia ma w sobie potencjał, ponieważ z tego, co zauważyłem dokonując tego backtestu, właśnie tego, czego brakowało, wydaje mi się, to, e, konkretnego filtra, który pomógłby nam w zniwelowaniu właśnie tej ilości stratnych transakcji, ponieważ większość tych serii, które zdarzały się podczas tego backtestu, była spowodowana właśnie tym, że cały czas ta strategia generowała sygnały przeciwne do obecnego trendu, ponieważ na każdym coraz to wyższym szczycie były generowane sygnały do sprzedaży. Natomiast właśnie wtedy następował krótki pullback i kontynuacja trendu. Tak jak to teraz widzicie przedstawione właśnie przed sobą na ekranie. Tak więc myślę, że jest to jedna z potencjalnych usprawnień, jakie można dodać do tej strategii. Reasumując, myślę, że jest to dobra strategia z potencjałem, szczególnie dla tych, którzy bardzo lubią często klikać i otwierać nowe pozycje. Tak więc to tyle ode mnie w tym materiale. Oczywiście prośba do Was o zostawienie jakichś sugestii bądź oceny tej strategii w komentarzu. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia do następnego.